Rok 2022, 24 czerwiec. Susza od marca. Brzozy już usychają. Liście lecą z brzus. W borówce nawet trawa nie rośnie. Tak jest sucho. Tam przy lesie część brzus już uschła, a dwie usychają. Liście spadają, jakby była jesień. To jest odmiana Bluecrop. I już zaczyna dojrzewać. Będzie razem z wczesnymi. Bluecrop ma już pojedyncze jagody dojrzałe. Niezapylone kwiaty. Prawdopodobnie z powodu suszy w momencie kwitnienia. A tak wygląda trawa. Po wykoszeniu i usycha. Normalnie wysycha. To jest Darrow. Późna odmiana. Po mocnym przycięciu. Ale też będzie szybko dochodzić. Takie ma już wielkie. Darrow, 24 czerwiec. Tu jest mój najstarszy Bluecrop. Już się rzędy schodzą, że nawet jak się przechodzi to. No i niedobrze, że już zaczął się wybarwiać Bluecrop. Były pszczoły, były trzmiele, a borówka i tak jest niezapylona. Tak dziwnie wygląda. O, tak źle zapylona. O, tu się trochę trawy utrzymało. Trochę zieleniej jest. No i więcej borówek będzie. Ale też te późne już dojrzewają. A tu widać, jak zboże usycha.
Widać, którędy idą dreny z borówki do rowu. To jest też rząd Darrow i na nim widać braki wody. Małe owoce, małe listki. A to jest między innymi zagonami. Tu jest Bluecrop. Tu jest Duke, ale coś u mnie źle rośnie na tej kwaterze. Chyba zła była sadzonka. I tu znowu się zaczyna Duke. Wszystko tak samo uprawiane, a Duke najgorzej wygląda. Tu jest Chandler. Toro też już barwi się, ale ładnie zawiązała. I znowu mamy tutaj Chandlera. W zeszłym roku w ogóle nie było owoców na tych krzakach, a w tym roku są, no są, ale przestrzelone. Też się źle zapyliły. Nie wiem, jaka przyczyna. Chwasty wszystkie wyrwane. Warunki ma idealne, a źle powiązał. Tak słabo Chandler zawiązał. Puste grona w Chandlerze. No, takie powinien mieć grona Chandler. Tutaj te bliżej ziemi to nawet się ładnie zawiązały. Tej borówki nie ściółkuję i nie będę ściółkował, bo stwierdziłem, że to tylko wydawanie pieniędzy na ściółkę. Odchwaszczam mechanicznie, motyka i wszystko wyrywane. O, te rzędy są wyjątkowe. Od połowy marca co dnia są podlewane. Każdy jeden dzień. Deszczów nie ma, także muszę co dnia podlewać. W cyklach pół godziny się leje i przerwa. Dostały tyle wody, że aż traktor grzązł.
Najgorsza sadzonka, jaką kupiłem w życiu. Szkółka koło Legnicy, koło Wrocławia.